Witam serdecznie, z Świacki Moto-Gniezno. Dzisiaj prezentuję Suzuki Burgman 400 z rocznika 2011. Sprzęt w kapitalnym, fantastycznym stanie. Przyjechał w całości, jest bezwypadkowy z Belgii. Przebieg tylko 20 tysięcy kilometrów i tam 900, coś takiego. Zaraz pokażę dokładnie. O, 20 977. Z ABS-em, dodatkowo wyposażony w handbary, podgrzewane gripa, manetki, oczywiście wszystko sprawne. Dodatkowo jest doposażony w kufer centralny, oryginalny Suzuki. Sprzęt jest naprawdę w rewelacyjnym stanie i tak mówię, przyjechał w całości. Co zostało przy nim zrobione, to wjechały nowe opony Pirelli i to są Rosso Scooter Diablo, dokładnie chyba tak, Diablo Rosso Scooter, także z wyższej półki opony. Z tyłu nowe klocki wjechały, bo były po prostu słabawe. Poza tym tarcze, klocki tutaj bez zarzutu, wszystko jest w porządku. ABS oczywiście jest sprawny, wszystko jest sprawne w tym pojeździe. Naprawdę w świetnym stanie. Były tylko jakieś drobne wyprawki zrobione gdzieś tam na rantach, bo były delikatne jakieś tam takie, no nazwałbym to bardziej odpryski niż rysy, więc tego jak się nie przyjrzymy, to nawet tego nie widać. I co? Kanapa jest w obiciu brązowym i tak samo jest stylistycznie, tu jest dopasowane, to też jest tutaj w brązie. Od razu też dodam, że gdyby ktoś bardzo był zainteresowany tym pojazdem, ale ta kolorystyka kanapy i tutaj tej listwy mu się nie podobała, to w razie czego jest to do zrobienia, że tapicerkę mogę po prostu wymienić na czarną, to na przykład okleić folią, żeby było też w czarnym kolorze, ale ja tego nie ruszam. Ktoś być może chce, tak, jest w oryginale, ale w razie czego mówię o tym, że jest taka możliwość. Gdyby się ktoś zastanawiał, że chciałby, no ale. Więc proszę tylko po prostu dzwonić i rozmawiać i będziemy ustalać w razie czego. No co, z mankamentów jakichś, które są, no to tutaj jest otarcie, które też dopiero widzimy gdzieś z bliska. Tak jak mówię, gdzieś tutaj na rancie, tu było obtarcie, jest zrobiona wyprawka. Gdzieś tutaj też, więc są drobne wyprawki zrobione, ale to tak naprawdę tylko kosmetyka, bo nic tutaj, to tu jest jakieś delikatne otarcie na tej osłonie napędu. I co jeszcze? No tutaj, o, tutaj były wyprawki zrobione na rancie tego końcówki tłumika, bo było też obcierane. No osłona jest tu delikatnie, ma takie po prostu ryski, ale generalnie jest w bardzo ładnym stanie mimo wszystko. Jak z reguły one są mocno pościerane, że tego chromu już nie widać. Na tej stronie O, tutaj było delikatne pęknięcie, to zostało sklejone od spodu, więc żeby to po prostu cały czas było ok, ale z tym nic więcej nie robiłem. I tak jak mówię, tu gdzieś znajdziemy jakieś dosłownie delikatne, ale trzeba się naprawdę przyjrzeć. Aha, i ten handbar też tutaj ma delikatne otarcie. A, i jeszcze teraz dopiero doglądam tu minimalnie na lusterku i na tym też. O, to są takie największe mankamenty tak jakby tego pojazdu, co no, na sprzęt kilkunastoletni, to myślę, że tak jest naprawdę w świetnym stanie. Tu oczywiście wszystko wygląda bardzo pięknie, jeżeli chodzi o wykładzina, jest komplet kluczy oryginalny z tej strony, zaraz pokażę może z drugiej strony. O, tutaj, także wszystko jest naprawdę. Co jeszcze? Dwa kluczyki, dwa klucze do kufra też. Oczywiście mówię, tak jak powiedziałem, wszystko jest sprawne, jest zimny, mogę go sobie odpalić, także teraz będzie wiadomo, jak to pięknie chodzi. Także no, odpala na strzała, bardzo pięknie pracuje silnik. Co jest ważne dla tych Burgmanów, że no, z nimi przy większych przebiegach trzeba uważać na silniki, więc no cóż, zapraszam wszystkich serdecznie do zakupu tego wyjątkowego egzemplarza, naprawdę w super stanie i z bardzo małym przebiegiem. Pozdrawiam, Sąsiadzki Moto-Gniezno. Dodam jeszcze może jedną rzecz, żeby było wiadomo na 100%. Oczywiście może być dostarczony pod dom, może być przygotowany do rejestracji, jak również, bo co do zrobienia na pewno jest serwis. No olejowo taki, który powinien być przy tym przebiegu zrobiony, to też oczywiście mogę przygotować. To jest kwestia tylko uzgodnienia, chyba że ktoś po prostu robi sobie to we własnym zakresie, tak samo odbiór osobisty. To jest wszystko do ustalenia, ale generalnie wszystko jest możliwe. Także zapraszam jeszcze raz.